Ciemność, już jest prawie ciemność. dwudziesta pierwsza dwadzieścia przyleciał pniewiak. Ja tych gołębi nie biorę do ręki, bo one się tak dobijają, zobaczcie, się szarpie. Historia tego gołębia jest dobrze wam znana. Tyle razy ją opowiadałem. Dzięki niemu chłopaki z Pniewa postawili, postawili. Zrobili mi dach, bo tak się zapoznaliśmy. Dwa tygodnie czekał na mnie. Ja mówię, trzeba jechać. Nie wrócił, chodził tam po dachach, szedł do, do garażu. Słuchajcie, dziś jako piąty spadł. Brakuje mi piętnastu sztuk. Jutro wstaję skoro świt i wiem, że przylecą. Pniewiak. Geniusz. Duma. Ciężki lot, bo jest dwadzieścia jeden. Najlepsze gołębie. I jest Pniewiak. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.